Hej, witam was serdecznie ponownie w Arkham City z cyklu Esogrania. Zapraszam was do oglądania kolejnej części. Kontynuujemy misję cichą wkradania się do skarbca ee, dóbr Tigera, czy jak to się tam nazywa. Ostatnio zginęliśmy, próbując załatwić wszystkich strażników. Teraz mi się udało. I cóż, wchodzimy do skarbca, zobaczmy, co nas tam czeka. Dobra, widzę, że jest jakiś...
Looks like this kitten's got the cream.
Kotka dorwała się do mleczka. Eee, lubię takie teksty. Teddy! Złoty wibrator.
It appears we have caught our intruder. Teach her a lesson.
O, wow.
Oh, tonight just keeps getting better.
Dobra, pokażę wam, jak działa kontra.
Batman will soon be dead, and now I have you too, Miss Kyle.
Kontra to jest oczywiście zaatakowanie przeciwnika, który aktualnie nas atakuje. Bardzo ładna rzecz, znana z innych gier oczywiście. Te podcięcie biczem. A, podcięcie biczem, kurna, dlaczego nie podcięła się jej biczem? Dobra. Kurde, naprawdę, walki są strasznie przyjemne i emocjonujące w tej grze. Przydałoby się tego z tarczą zdjąć, on jest naprawdę wredny, a w niego trzeba odpowiednią sekwencję ruchów wypierdzielić, żeby cokolwiek się udało. To jest taki twardy skurwiel, że, że tak powiem. No ale na szczęście mamy dużo życia. Pu, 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 pu. Ciach! Zajebiście. Wesołych kolesi w marynarkach czerwonych naturalnie trzeba załatwić najpierw biczem, co powoduje, że on jest taki ogłuszony, a potem go dobić.
All units, we have visual confirmation. The steel mill is hit. Batman is down. I repeat, Batman is down.
Good.
Coś mi się tam odblokowało.
Wait until Protocol ten has completed and send out a squad to retrieve the Batman's body.
Ucieknij z Arkham City z łupem. No dobrze.
Understood, sir.
No to uciekam. Nie wiem, którędy i czy ja mogę cokolwiek robić oprócz chodzenia. Ale skoro możemy chodzić, to przynajmniej poobserwujmy jej pupę.
Nie no, w zasadzie nie wiem, gdzie iść, wiecie? Wyjście jest po prawej. No dobra, taki, w takim razie tylnym wyjściem.
You can do it. Just walk right out of here and leave him. It's easy. You'll never forgive yourself, Selina. Save Batman, then get out of here. <sighs> It's not like he'll die. It's Batman, right?
<laughs> Nieźle, podoba mi się to. Cholera. No i teraz mamy taką zagwozdkę, ponieważ Batman jest aktualnie uwięziony, jest w rękach Jokera, yy, słabo się czuje i w ogóle umiera. No i widzę, że mamy wcale nie taką liniowość w tej grze, bo możemy wybrać chyba, czy uratować Batmana, czy jednak zostawić go swojemu losowi. Kurde bele, i co tu teraz zrobić? Mógłbym uciec i być chamem. Albo go uratować. No i co teraz wybrać? Mm, dobra, uratuję go. Coś czuję, że jak go uratuję, to będę miał troszkę łatwiej w walce z różnym, z jakimś bas, bossem. Rzuć walizki, ratuj Batmana. Dobra, rzucam. Piździec.
Since when did you grow a conscience? Is a girl's work never done? Hold on, handsome. I'm coming to save you.
Zresztą, skąd ona wie, że Batman jest w niebezpieczeństwie? I czy ja w ogóle dobrze, kuźwa, idę? Dobrze idę. O kurwa.
Great. See what I give up for you, Batman. You better not be dead already.
Wystraszyłem się. Coś tam walnęło. O kurwa. Dziękuję.
Well, what do we have here?
O. Uratowaliśmy go. Może mu siądziesz na twarzy? Będzie miał coś na czole.
Figured you could use my help.
You're right. I think I chipped a nail back there.
<laughs>
You stick with the brooding. I'll handle the wisecracks.
Zajebiście.
I guess we both know what Protocol ten is now, right?
No.
If you're planning on stopping it, you need to hurry.
Okej. Czego kręcisz tą dupą? Przecież wiadomo, że Batman jest gejem. No offense. No dobrze, w takim razie wprowadzono dziwną procedurę o nazwie Procedura dziesięć. Nie brzmi to strasznie, ale i tak się kurwa boję. I gdzie teraz mamy iść tak naprawdę? Co to jest? Co to jest? Co to jest? Co to jest? Przybliżono... To jest... A! Brzydki głos. To jest poboczna misja. Do Bane'a zaraz pójdziemy. Dobra. I tak musimy wyjść. Jeśli chodzi o poboczne misje, są tutaj prowadzone poboczne misje, pokazane jako znaki zapytania rozsiane po całej mapie. Jest to taki dodatek, żeby sobie troszeczkę przedłużyć grę.
Talia needs my help. I need To find her now.
Żeby sobie przedłużyć tą całą rozgrywkę. Ale moim zdaniem są nudne.
Oracle. Strange is launching missile strikes on Arkham City from Wonder Tower. You shut this place down. Joker's taken Talia. I'm going after them.
You can't. Hundreds will be killed. I need your help to stop the attack.
He'll kill Talia.
You need to think this through. Batman can't let all these people die.
My tracker's not activating. Reroute all Wayne Tech satellites to boost the signal.
I can't do that. I realize it is difficult, Sam, but you need to decide if one life is worth sacrificing to save a thousand.
Don't do this, Alfred.
Batman must save Gotham. I'm sorry, but deep down, you know I'm right.
Oracle, do not lose Talia's signal. Okay, the tower's locked down.
Hmm.
No way in without the codes. One of the choppers will be carrying the Master Control Program. I just need to find that chopper.
Tak czy inaczej, chodzimy teraz Batmanem. Mamy jakąś tam misję uratowania Talii.
Multiple targets down. Body count is high.
Dlaczego? Bo ja czegoś nie rozumiem. Ja tu czegoś bardzo nie, nie rozumiem. Muszę skanować śmigłowca? What the fuck? Śmigłowiec Tiger? Okej.
Thermal scans of the area are showing fifteen, no, seventeen casualties.
No, skanuj. Rakietami walą ogólnie rzecz biorąc.
Hit successful.
O.
Inmate targets neutralized.
Brak głównego programu sterującego. Nie do końca rozumiem, o co chodzi, ale okej. Tak czy inaczej, chcę wam jeszcze jedną rzecz pokazać, mianowicie latanie po mieście pod helikopterem.
Targets are all hit.
Bardzo fajna rzecz, ale nie wiem, czy jest w sumie przydatna.
Casualties in Sector one are topping one hundred.
Troszeczkę ściszę tą grę, bo mnie zagłuszają dialogi. Już przeskanowane, no dobrze. I standardowo od Batmana możemy latać.
We have multiple casualties.
Kuźwa. Wszystko jest przeskanowane, wiecie?
All targets are lit. I repeat, we have multiple successful strikes, all on target.
Nie wygląda to fajnie. Bo muszę się dostać jak najszybciej do tej Talii, żeby ją uratować. To jest taka laska tutaj w grze. Eee, córka Razgula, czy jakiemu Rashgul, czy jak on się tam nazywa.
Target is hit.
Również koleś z komiksów ponoć. No i muszę ją uratować. Ale mamy też opcję uratowania całego Gotham.
Hit successful. Multiple inmate casualties.
I teraz nie wiem, co robić. Może nic. Dobra, idziemy do Bane'a. Ustawimy sobie tutaj jego cel. I Bane jest chyba w tą dro-, w tą stronę, w tą mańkę, tak?
Boom. Scratch twenty more inmates.
No tu widzę, że tu są te kurde helikoptery, ale ja je wszystkie poskanowałem już. Połączenie zakończone. Why?
Targets are all hit. Sector four is lit up like a Christmas tree.
W dupę z czymś takim, kurde, w dupie mam te wasze skanowanie helikopterów. Kto się tym zajmuje w dzisiejszych czasach? Nie mam życia, skanuję helikoptery. Śmieszne.
Multiple targets acquired and neutralized.
Dawaj, Bats. Dawaj do Bane'a. Kurta Cobaina.
Casualties in Sector three are high. Returning to base.
Okej, teraz muszę... Cholera, znaleźć wejście do kryjówki Bane'a. Bane o dziwo, o dziwno, o dziwo w tej części stał się kolesiem dobrym, który chce ratować ludzi i w ogóle im pomagać.
Hit successful.
Nie do końca to rozum...
Batman in sight.
Kurna, serio?
We have positive visual on Batman.
Kurde, strzelają do mnie, nie lubię tego. Zresztą kto lubi? Tu jest Bane, dobrze. O to mi chodziło, o te właśnie drzwi. Miałem tutaj misję niedawno, w której musiałem zniszczyć sześć baryłek tytanu, czyli tego narkotyku, tudzież chemikali, która zmienia ludzi po prostu w wielkich, przepakowanych soldatów. No i miałem tutaj właśnie misję od Bane'a, czyli tego przepakowanego zioma rodem z Borderlands. Strasznie mi się kojarzy z Borderem.
I destroyed the containers, Bane.
I właśnie skończyłem misję.
Good.
On the ground, prisoner, now! Help me, Batman.
Och nie.
We must not allow these puppets to take the Titan.
Pewnie, że nie. Pewnie, że nie możemy pozwolić, kurde. Wszyscy zginiecie. Och, zajebiste, ja tego nie znałem. Wielokrotnego nokautu. Uzyskaj bonus różnorodności. Coś, coś tam wykonałem dziwnego. W sumie nie uważam się za łowcę achievementu. Dlaczego Bane mnie uderzył?
Puu! In your face, goddammit. No, szybko się nimi zajęliśmy, ale widzę, że ten jeszcze wstał. Dobijemy go szybko. I w okulary. Szkoda, że nie pękły. To byłoby ciekawe.
As I was saying, I've destroyed mine. I take it you've done the same?
In a manner of speaking, yes. Titan is too powerful to be used against me. I needed it all for myself. Now, do me a favor and die!
Nie. Nie, dlaczego?
Ah!
A myślałem, że jest dobry.
No!
<laughs> Zamknął typa.
I knew I couldn't trust you, Bane, so I used you instead.
What?
Simple. You rounded up the remaining Titan. Now, I can destroy it.
<laughs>
Stop!
Zajebiste. No, czyli Bane wcale nie jest taki dobry, jak się wydaje. To są baryłki z tytanem. Zaprezentuję wam teraz jeden z gadżetów znanych z Arkham Asylum, czyli wybuchowy żel do pochwy.
Stop!
Wybuchowym żelem nawilżającym
Please!
rozwalimy baryłki pełne zielonego, świecącego gówna. Będzie zabawnie, uwaga. Niemal czuję się jak barbarzyńca. Dobra, rozwalmy je, uwaga. Bane, patrz. Ups, I'm sorry. Niechcący. Palec mi się omsknął. Czuję się jak ostatni chuj. Przecież on tak bardzo chciał tego tytanu. Przecież on może się tylko nim żywić. A ja go właśnie niszczę. Jestem złym człowiekiem. Zasługuję na karę. Może wychłoszcze mnie kobieta kot. Ja! Ups. Sprawa zamknięta, grubasie.
I warned you, Bane.
Free me!
Free me.
No. You'll get out. Eventually. I'm too busy to keep fighting you.
No!
<laughs> Free me. Free me. Dobra, sprawdźmy jak tam z batarangiem. Nie, nie będę go otwierał. Już pewnie się nie da. Okej, pokażę wam jeszcze na szybko niektóre gadżety. Pierwszy to jest batarang znany z tamtej części, czyli coś, co wraca do nas, mimo że tutaj nie wraca. Dobra, więc może jednak nie wraca. Drugi to jest pazur do przyciągania skrzyń, do przyciągania, na przykład do wyrywania krat ze ścian. Aktualnie tutaj chyba nie ma nic, czym można pazur użyć. Trzeci wybuchowy żel znacie, impuls energetyczny to jest coś nowego, wygląda jak strzelba, ale możemy tym na przykład włączać agregaty prądu, żeby na przykład aktywować bramę albo porazić kogoś prądem. Mroźny wybuch to jest kulka lub raczej granat yy, śnieżny, który jak się rzuci, to emanuje lodem. Można zamrażać w ten sposób przeciwników lub zamrażać wodę i po niej chodzić. Kulka dymna do uciekania służy lub do robienia yy, zamieszania.
E, wyrzutnia liny znana również z pierwszej części do przemieszczania się z punktu do punktu na równej odległości. Również można zrobić coś takiego, czyli dziewięćdziesiąt stopni skręt na linię. E, co my tu mamy? Mamy oczywiście de- deszyfrator, e, którym się otwiera zamki. Zakłócacz do broni. To jest najbardziej przydatna rzecz moim zdaniem w całej grze. E, potrafi zakłócić dwie bronie u kolesi z broniami, z brońmi. Chodzi ogólnie o broń maszynową, tudzież pistolety, strzelby. E, bardzo przydatne. No i zdalnie sterowany batarang, który robi takie cacko, że można nim przyspieszyć, można nim kierować, trafiać w cokolwiek i tak dalej, i tak dalej. No dobra. Ciekawe, jakim cudem Bane, który jest takim przypakowany koksem, nie wychodzi z, tej, z tamtej klatki. Okej, miałem dalej skanować te śmigłowce, tak?
Multiple targets acquired and neutralized.
Okej, widzę, że tam są. Ale wydaje mi się, że nimi się już za- zająłem. Możliwe, że tym się nie zająłem.
Boom. Scratch twenty more inmates.
Cholera. Sprawdźmy. O, okej. Co jest nie tak?
Casualties in Sector three are high. Returning to base.
Co jest kuźwa nie tak, przepraszam bardzo. Aha, okej, dobra. W takim razie chyba muszę jakąś dużą ilość przeskanać. Muszę troszeczkę polatać po mieście. E, I polatać po tych e, wesołych helikopterach, je poskanować.
I'm showing multiple hits in Sector two.
Hapajdzida. Gdzie to jest? Okej. Skanujemy. Skanowanie w locie. Dodatkowe punkty. Cholera.
Multiple targets down. Body count is high.
Uuu, co jest nie tak? Fusroda. Okej, tam widzę. O kurde, nie. O nie, o nie, o nie, coś jest nie tak. Coś jest bardzo nie tak. Jakiś wielki pocisk tam. Jebnął.
Hit successful. Multiple inmate casualties.
No i bardzo dobrze. Więźniów to wy sobie możecie tutaj wystrzelać. Takich nie lubię, bo mnie biją. I nie kochają mnie.
Hit successful. Inmate targets neutralized.
Dobra, jeszcze do tego polecimy. No, łap się. Na chuj te lagi. Także jeśli chodzi o poruszanie się w tej grze, jest zupełnie inny, inna jakość poruszania się niż w Arkham Asylum, w którym lataliśmy po malutkich lokacjach, a teoretycznie w ogóle nie lataliśmy.
This'll lock. Structure is hit.
Bo po co?
All targets are lit. I repeat, we have multiple successful strikes, all on target.
Nareszcie.
Target is hit.
Nareszcie coś się dzieje. I mamy następny poziom. Od razu sobie rozdam na koniec tej części esogrania. Rozbrój i zniszcz. Zrób kupę do sedesu. Gdzie to jest? Walka. Nowy... O, chwileczkę, może gadżety. O, to mnie, to mnie kusi, to mnie kusi. Nie. Weźmiemy sobie batalistyczny, ponieważ zależy mi na tym, żeby nie ginąć od pięciu kulek w klatę.
I've got the code. I'm heading to Wonder Tower.
Good. You're doing the right thing. The code should let you enter via the guard room near the main gate.
Okej.
Don't lose Talia's signal. When I'm finished in the tower, I'm going after her. She doesn't know Joker. She's out of her depth. I need to save her.
No dobrze, dostań się do wieży cudów. Ups. Jezu, myślałem, że zginąłem albo coś mi się stało. Okej, wieża cudów jest tutaj. Zrobimy to już w kolejnym odcinku. Tym razem się już z wami żegnam i na koniec chciałbym jeszcze wspomnieć o muzyce w tej grze. Muzyka...
Multiple targets down. Body count is high.
Zamknąć kurwa mordy! Ja tutaj mówię o muzyce. Okej. E, muzyka w tej grze jest przepiękna. Ja już mam soundtrack na, e, na dysku. Jest naprawdę świetna. Nie wiem, czy to nie jest Hans Zimmer. Może coś mi się...
Hit successful. Multiple inmate casualties.
Możliwe, że coś mi się pomyliło. Może to jest Hans Zimmer, nie wiem. Ale jest przepiękna muzyka, naprawdę trzyma niesamowicie klimat. Bardzo miło się ją słucha nawet poza grą, robiąc inne czynności, jakie tam sobie lubicie robić przy muzyce z Batmana.
Hit successful. Inmate targets neutralized.
Niesamowicie wkurza mnie ten głos strażnika z... O nie, o nie, o nie, o nie, o nie, o nie, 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 nie.
Target is lit. I repeat, we have positive on Batman.
No, na szczęście mi się udało uciec. A, nie udało mi się uciec. Dobrze, ja się z wami już żegnam.
We've lost.
Do zobaczenia w kolejnych odcinkach tej serii i pozdrawiam was serdecznie. Zostawcie jakiś komentarz, jeśli wam się podobało, czy łapkę i oczywiście zachęcam do subskrypcji. Na razie.